Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj będziemy grać Bedwarsy z y, Szolumixem i z Halwixem. Gdzie jesteście?
Na dole.
A, no siema, siema.
Siema. No.
Siema.
Siema dla widzów. Pamiętajcie, że niedługo, że niedługo zobaczycie, co się kryje pod maską. Jak bijecie, ile tam miało być?
E, pi- pięćset wyświetleń ogólnie na kanale i, i pięć łapek w górę pod y, tym filmem.
E, pięćset wyświetleń na całym kanale. I wpadajcie też do mnie i do Szolumixa oczywiście na kanał, subujcie, żeby nie przegapić innych filmów.
Link w opisie, ja jeszcze nic nie mam wstawione, ale niedługo będę nagrywał.
Bo nie, Szolumix musi sobie nowy dysk kupić. Bo... e,
A już, a już niedługo postaramy się dołączyć na plemię S M P.
No.
Mam nadzieję, że się dzięki temu wybijemy.
<laughs> Mam nadzieję, że nam się uda. Ale jeśli nie...
Tylko jeszcze musimy replay moda u Olka ogarnąć. Bo u mnie już w następnym odcinku będzie i u Szolumixa też.
No. U mnie, u mnie działa, ale na, jak widzicie na jeden osiem u mnie nie działa. Muszę coś, muszę naprawić coś na jeden osiem.
Nie, bo ty na jeden, bo ty masz pobranego po, przez jeden dziewiętnaście.
A no, w su- no tak, na jeden dziewiętnaście zapomniałem.
Na jeden się może.
Ma na jeden dziewiętnaście pobranego, ale mi działa już Maciek. Dobra, gra wystartowała.
O, wygrałem. Zbieramy sobie taktycznie na T N T.
No, taktyczne.
Tylko ja zbieram na T N T.
Dobra, już kupuję kamienny mieczek.
Ja najpierw muszę sobie uzbierać na T N T.
Ja też zbieram na
Ja nie znam, ja za bardzo nie, nie znam timingu na Coxcrafcie.
Ja w sumie też, ale
Ale, ale przecież Federa Maciek. Ty nie grasz, Maciek, na Federze?
Gram.
ale nie, bo, bo na każdym serwerze timing jest inny trochę. Na Craftplayu na przykład skacze się najlepiej na dwa kropka dziesięć sekundy, a na Coxcrafcie nie wiem.
Ja też w sumie nie wiem.
Bo ja na Coxcrafcie nie gram zbytnio.
Ja też nie gram.
Ale niestety na Craftplayu ma, jest zero osób.
Dobra, mam T N T. Mam jedno, mam jedno T N T.
A, a tak w ogóle poz-, pozdrawiamy, e, graczy Craftplaya oraz adminów z Craftplaya oraz właściciela Craftplaya. Pozdrawiamy cały serwer Craftplay.
Chociaż na nim nie gramy.
Poz- No gramy, ale nie teraz.
Dobra, podjedźmy w sumie taktycznie żółtych.
Dobra.
Spoko. Dawaj, budujcie.
Dobra, to Szolumixa, to się buduj.
Ty się masz budować.
Ma, ty ma...
Czemu ja?
Mi się nie chce.
Też się nie chce.
Ja chyba się stąd najlepiej buduję.
Czemu?
No te, nie wiem.
O nie, dobra, jednak nie.
Zaraz,
O, super.
Ust... Ej, ale te usta weź sobie napraw tym, tym. Weź sobie wyłącz chata, bo te usta tak dziwnie wyglądają.
Ja mu, ja mu później to ogarnę.
Ale nie, bo on ma włączonego chata, jak sobie wyłączy, to to się naprawi.
Już.
No, dobra.
H U D wyłączony.
W ogóle gramy teraz na tym samym T X T, Porek, wiesz o tym, nie?
Da.
A ja go sobie włączyłem.
I ja sobie gram na Fatkacie.
Link, link do...
Link do te... A, co? Czekaj. Co miałem powiedzieć? Dobra, nieważne.
Link do T X T będzie chyba w opisie. Nie wiem, czy Olek doda.
Ale nie, ja nie, ja nie pamiętam linku do tego T X T. Ja, ja, mam, ja tylko mu wysłałem ten.
Ej, ja mam takiego kota, który jest śnieżką na niebie.
Aha.
Wy ty fy?
No.
Dobra, kolczugowa zbroja kupiona. Taktycznie. Nie? <laughs>
Dobra, pyk, ja już jestem u nich.
Wete, no jaki
Ja idę do was.
Beda nie mają.
Dobra, lecę pomóc.
Czemu robisz, czemu robisz taktykę Wiktora, niszczysz beda i wywalasz?
Ej, mam dwa diaksy! Leżały sobie na ziemi, tako. Ej.
No wiem, bo ja wyrzuciłem.
A. To chcesz?
Do Ender Chesta włóż.
Dobra. Dobra, lecimy kolejny znowu taktycznie tam na nich. W ogóle zapomniałem bloki sobie kupić.
Nie. Co to ta bezpieczna strefa, bo ja na Kostkrakcie nie gram.
Ja też nie wiem.
Że, że w bazie jesteś.
No.
I tam się chyba... Nie, to jest po prostu tak pisze.
No kurde, nie zauważyłem!
Że strefę bazy opuszczasz.
Nie, ja, ja wróciłem to za...
Ja nie, ja nie zauwa- ja nie zauważyłem, że tam jest dziura.
Ej, jest problem, bo mnie podjeżdża jakiś team gości z czarną twarzą.
Aha. Ja muszę sobie bloki pokupować.
O, ale profesjonalny tej, chociaż to nie był Taylor.
T N T.
Hmm.
Kilka bloków.
No i ja dedam. Weź ich tam porozwalisz, Roblox.
Ła, ja bym ich rozwalił, ale drugi przyszedł.
Dobra, to chodźcie wszyscy tutaj. Bo jest...
Siema, jesteśmy tutaj. Cześć.
No tutaj. Dobra, chodźcie, chodźcie,
Co
Hał.
podjeżdżamy kogoś.
Czekajcie, czekaj, muszę się sobie uzbierać na T N T.
Ej, ten szczur z piwnicy, który cię, za, które, które cię zabił, to...
Tu z piwnicy.
<laughs> No, to masz, on ma najwięcej pingu z całego serwera. I cię...
Ej, no on ma...
Rzeczywiście.
Nie wiem, jak on tak może grać. Mam sobie kupić zbrojkę?
Ja też nie wiem.
Dobra, a my dzisiaj graliśmy, jak mieliśmy dziesięć koła pingu i co?
No.
To prawda. Budowaliśmy, yy, budowaliśmy ten, yy, więzienie dla Czajka.
Dobra, będę wojanym. Będę po wojanym.
Ale, ale, ale chyba jak sta-, ale chyba wstawimy ten film szybciej niż ten, chyba tak mi się wydaje, że on już będzie na kanale, jeśli ten będziecie oglądać.
Budowaliśmy...
No.
Więc wiecie.
Ale, ale on się chyba nie nagrał. Więc...
Serio?
No tak, nie ma, a nie mogę go nigdzie znaleźć.
Serio?
No ja walę, nie nagrałeś tego.
No nie, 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 w ogóle go nigdzie nie ma. No klik, klik, kliknąłem przycisk, żeby go nagrać, ale nigdzie go nie było.
Dobra, to wal.
O, szczur z, szczur z, szczur z piwnicy umarł.
No i dobrze.
Kolejny... Ej, kto chce kamienny miecz?
Czekaj, pójdę zobaczyć. Czekaj.
Macie kamiennego miecza.
Ja już. A ja, i pójdę, pójdę zobaczyć w piwnicy, czy rzeczywiście upadł. Taktyczny podjazd do zielonych.
No.
Musimy im rozwalić beda.
Mhm.
To jest, to jest nasz cel.
Podjeżdżam z tobą jak coś.
Kto chce usługę rozwalania łóżka?
Ja.
<laughs>
Ale...
Za cztery...
Nie, że ja mówię już do beki, bo ja wiem.
Za cztery, za cztery diaksy.
Ha, rozwa... A nie, nic mnie nie rozwaliło. Chodźcie!
O kurde, szczur w piwnicy.
Dead, dead!
Szczur...
Szczur w piwnicy. Pomóż trochę szczura.
Nie no, jakiś szczur z piwnicy mnie zabił.
Dobra.
O!
Nie miałem beda.
Co jest?
Aha, bo mnie też, mnie też szczur tak wyknokał.
Ale ja miałem loła.
Co jest? Co ja mam za czułość?
Nie wiem, ja mam taki przycisk walony na myszce, że jak go kliknę, to mi się ustawia czułość pierdylią.
Mi też! Mi też się teraz ustawiła.
Ja mam trzy przyciski i mogę sobie trzy czułości zastosować.
No bo... Ale to nie są czułości.
No właśnie, Maciek.
Nie, to, to na Bloody, na aplikacji Bloody można to zmienić.
A nie tak, no.
A poza tym...
Zapomniałem, bo mi się pomyliło z inną Bloody.
Olek, a poza tym ty nie masz Bloody A siedemdziesiąt.
Kurde.
A ja mam, ale na szafie leży, bo ja wolę Gloriusa. Gloriu... Polecam Gloriusa model o...
Ej, jak to teraz zmienić? Jak tą myszkę naprawić?
Ja skąd ja wiem?
Wejdź sobie w aplikację Bloody.
Ej, bo ja... Ej, bo...
Ja nie mam takiej aplikacji.
Steve... Ej, bo... Ej, bo Steve z lasu nas podjeżdża. Ej, bo Steve z lasu niszczy nam łóżko.
Ja podjeżdżam kolejnych Steve'ów z lasu.
Ale Steve z lasu nam niszczy łóżko. Ale na szczęście nie zdążył, bo go rozwaliłem.
Ej no.
No nie, no tacy bambicy.
Maciek, ale ja nie mam, ja, ja nie mam taj, ja nie mam takiej aplikacji.
No bez jaj, nie pobrałeś się sterowników do myszki.
Ma...
Weź to wytnij, bo to było...
Ja na tamtym kom, ja na tamtym kompie to miałem.
Eee...
Dobra, to sobie pobiorę.
Ja tak taktycznie to sobie całych niebieskich rozwalę.
Jak ty grasz, ty grasz na takiej czułości?
Ale ja... Ja nie gram, to sama mi się włączyła. Coś kliknąłem i się włączyła.
Eee, a jaką masz myszkę?
Ja mam Bloody N pięćdziesiąt.
Nie.
A kliknąłeś te takie przyciski? Masz takie jeden, dwa, trzy?
No. No mam, ale to jest Maciek do, ilość, do li, ilości kliknięć na sekundę.
Czyli jak robisz drag clicka, to, to ci się może zaliczyć razy trzy?
No. Leży w Mine...
A wiesz, że...
Leży w Minecrafcie to źle, źle działa.
Wiesz, że ja... Ale wie, wie, dobrze to działa w Minecrafcie, ja też, moja stara myszka to ma.
Ale nie! Mi chodzi o to, że w Minecrafcie jak ustawisz trzy, to po dwa bije.
Nie, po trzy, bo ja miałem na starej myszce to.
U mnie po dwa bije.
No kurde, ale jak to naprawić?
Wiem, ja nie miałem takiej myszki jak ty.
No bo coś kliknąłem i nagle mi się tak stało.
To klikaj wszystkie przyciski, jakie są po kolei i zobacz, czy coś się naprawi.
A, bo my zaraz to w sumie wygramy, tylko ja nie wiem, gdzie jest jeden szczur.
Szczur w piwnicy. A ja wiem, gdzie jest szczur.
Gdzie?
Yy, u żółtych był przed chwilą. I właśnie się do nas buduje do bazy.
To ja lecę już do żółtych.
Everything is... Właśnie leci do nas do bazy i wa- zrobił fireball jumpa.
Ja już lecę.
Ale maloła już.
Fireballami.
On maloła, maloła totalnego.
Lecę, lecę, lecę do niego.
Rozwalaj go, Porek.
Tak, tyle, że on ma, tyle, że on ma żelazny miecz. A ja mam kamienny.
No i co?
A!
O nie!
On idzie na środek teraz. Kupię nam jakiegoś... Ten, proto.
Ja go lecę podjechać.
No ale gdyby, gdyby mi się nie włączyła ta czułość, to, to bym, to by może się udało.
Ale dwieście I Q place.
Ale przeżyłem.
Ja kupuję nam ostrość i ochronę.
Ja na niego lecę!
Kurde no.
Ja kupuję firebola.
No ale co on, co on ma za odrzut?
Ja lecę na niego.
Co on ma za odrzut?
Normalny.
On ma chyba sticka.
No pewnie tak.
Kliknij sobie F jeden, y, Porek i pokazuj tą walkę.
A, tego chłop nie przemyślał. Dobra, roz... A nie, on mnie chyba rozwalił jednak.
Ej! Ej, robię cięcie!
Dobra, to koniec.
Robię cięcie!
Dobra, koniec odcinka. Koniec odcinka już, okej?
Dobra. To tym, tym, tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Cześć, to był taki krótki odcinek, więc no pa.